Trwa zbiórka na odbudowę domu, który uległ zniszczeniu w wyniku pożaru. Dach nad głową straciły 4 rodziny. Do pożaru doszło w nocy 6 listopada.
W tym momencie, gdy żona usłyszała jakby hałas, to żeśmy sprawdzali, co jest wynikiem tego hałasu. No i żona wybiegła na zewnątrz budynku i krzyczy: Krzysztof, pożar, nie? Ja przebudziłem dzieciaczki razem z żoną, pobiegłem obudzić sąsiadów, w trakcie powiadomiłem służby ratunkowe, no i wybiegliśmy na zewnątrz. Ja jeszcze wbiegłem, zabrałem kurtki, które wisiały na wieszaku w jednym z pomieszczeń i czekaliśmy na służby ratunkowe.
Na szczęście wszyscy w porę zdążyli się ewakuować. W tym budynku mieszkało 15 osób. Jak podkreślają, od samego początku mogą liczyć na wsparcie dobrych ludzi.
Są ludzie życzliwi i naprawdę jest ogromna pomoc z każdej strony. Czy z rodziny, czy z obcych ludzi, tak? Z różnych firm. Czuć, że nie jesteśmy sami.
Niestety dziś w wyniku pożaru dom wygląda tak i nie nadaje się do zamieszkania.
Najgorzej są usytuowane mieszkania, które znajdowały się na poddaszu, bo one spłonęły doszczętnie. Poprzez akcję ratowniczą też ucierpiały te mieszkania, które znajdowały się na dole, na parterze.
Sufit się wali już od wody zalania, to już zaraz było na drugi dzień, jak oni lali, to się sufit walił i z drugiego pokoju tak samo. Podłogi były zalane, kanapy były zalane, wszystko było zalane.
Zbiórka na odbudowę domu już ruszyła. Rodziny nie poddają się i pełni zapału i optymizmu wszystkimi siłami próbują zebrać potrzebną kwotę.
Rzeczy materialne, takie jak ubrania, otrzymaliśmy jakby w pierwszej kolejności, nie? Także jesteśmy przygotowani na ubiór. Teraz kolejną sprawą są pieniądze i pomoc materialna, nie? W postaci materiałów budowlanych.
Rodzinom pomóc można m.in. wpłacając środki poprzez stronę widoczną na ekranie.